Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Borys i bardzo chciałbym was przeprosić za to, że nie było tak długo filmików na moim kanale. Było to spowodowane tym, że no wiecie, jak to szkoła, nauka, klasówki i tak dalej, i tak dalej. A druga rzecz to jest to, że zastanawiałem się, czy nie utworzyć nowego kanału YouTube. I jednak doszłem do wniosku, że utworzę ten kanał i wszystko wam podam, link do tego kanału w opisie. I na tym kanale będą się znajdować normalnie filmiki z modyfikacji, nagrywki z jakiegoś serwera z moim kolegiem, z moim kolegą, czy tam kolegami, z jakiegoś serwera Escape'a lub taki normalny. Lub i jeszcze może być normalny ja sam survival taki, no, więc w tych informacjach głosowych, <laughs> jak to tak można nazwać, byłoby na tyle. Żegnam się z wami i do zobaczenia w moim nowym kanale. Cześć!